Znajdujemy się w Mocaku, ale tym razem nie zaproszę Was na kolejną wystawę, a pokażę Wam wyjątkową instalację Konrada Smoleńskiego. A to wszystko dlatego, że już za chwilę w naszym mieście po raz kolejny rozpocznie się festiwal Sacrum Profanum. A co to za instalacja?
To instalacja Konrada Smoleńskiego, Everything Was Forever Until It Was No More. To jest właściwie taka sytuacja, w której festiwal postanowił sobie stworzyć przestrzeń, która będzie brzmieć, ale która też stanie się sceną dla koncertów. Więc to jest nie tylko praca, którą można oglądać w Mocaku, praca, której można słuchać i doświadczać tutaj w muzeum, ale także między siódmym a jedenastym listopada przyjść tutaj na pięć koncertów, które się wydarzą i już więcej nie powtórzą. To będzie pięć duetów złożonych z festiwalowych gości, którzy dotychczas ze sobą nie mieli okazji pracować i to nowe spotkanie, ta nowa sytuacja, to także zmierzenie się z instalacją, którą no właśnie potraktują jak instrument, potraktują jak taką brzmiącą scenę.
Pamiętacie historię o drewnianym chłopczyku, który pod wpływem miłości swojego taty stał się prawdziwym chłopcem? Jeżeli tak, to miejsce jest idealne dla Was. Ogród Doświadczeń zaprasza na świetlną krainę, która tym razem opowie Wam bajkę o bardzo Wam dobrze znanym Pinokiu.
W tym roku y, mamy motyw przewodni Pinokia, więc zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie do nowej odsłony y, wszystkim bardzo dobrze znanej historii. Przygotowaliśmy w tym roku wiele atrakcji multimedialnych, wiele interaktywnych ścieżek, które y, naprawdę pozwolą fantastycznie spędzić czas.
Królewski, czyli jaki? Odkryj Wawel na nowo. Listopad to idealny czas, by zatrzymać się na chwilę, zwolnić tempo i zanurzyć się w historii. Tegoroczna edycja ogólnopolskiego programu Darmowy Listopad w Rezydencjach Królewskich zaprasza do wspólnego odkrywania bogactwa kultury i dziedzictwa. W dniach od drugiego do trzydziestego listopada Zamek Królewski na Wawelu otwiera swoje bramy dla wszystkich zwiedzających bezpłatnie. Pod hasłem Królewski, czyli jaki zwiedzający mogą nie tylko podziwiać niezwykłe wnętrza i dzieła sztuki, oglądać wystawy czasowe czy brać udział w warsztatach, ale również zastanowić się nad tym, czym właściwie jest królewskość. Szczegółowe informacje znajdziecie na stronie Zamek Królewski na Wawelu. Pamiętajcie, że musicie pobrać bezpłatny bilet online na siedem dni przed wizytą na Wawelu. Okres Wszystkich Świętych to nie tylko czas, kiedy odwiedzamy groby swoich bliskich, ale to również czas tradycji. A Kraków ma się w tym temacie czym pochwalić. A jakie tradycje związane są z tym świętem? O tym opowiedziała nam Alicja Zioło.
Cmentarz Rakowicki czy inne krakowskie cmentarze to są takie miejsca, gdzie kultywuje się oczywiście tradycje katolickie związane z Dniem Wszystkich Świętych, ale nam jeszcze trochę zostało tych tradycji starszych, tych przedchrześcijańskich, które nasi przodkowie kultywowali, zanim jeszcze przyjęliśmy chrzest jako naród. I jednym z taki, jedną z takich tradycji jest podawanie poczęstunków w pobliżu cmentarzy. To jest tradycja, która nam pozostała po dziadach. Były dwa święta w ciągu roku, kiedy wspominano zmarłych, dziady jesienne i dziady wiosenne, i Dzień Wszystkich Świętych nam się pokrywa z dniem właśnie tych dziadów jesiennych. Tradycja mówiła, żeby przynosić na cmentarze poczęstunek, poczęstunek dla dusz naszych przodków, ale ucztowali też żywi, którzy te groby odwiedzali. I pozostałością po tym na krakowskich cmentarzach jest miodek. Miodek turecki dla smaczku, a tak po prawdzie to mówi się też na niego miodek trupi.
Okres Wszystkich Świętych to też idealna pora na spacer po krakowskich nekropoliach. Tym razem zabierzemy Was z Alicją Zioło na cmentarz salwatorski.
Zazwyczaj, kiedy ludzie chcą zwiedzać jakiś krakowski cmentarz, to wybierają cmentarz rakowicki. No i oczywiście jest to uzasadnione, bo tam jest bardzo dużo do zobaczenia, ale to nie jest jedyny krakowski cmentarz, gdzie możemy zobaczyć nagrobki bardzo ciekawe, też nagrobki osób ważnych, związanych z historią Krakowa i na pewno takim miejscem jest cmentarz salwatorski. To nie jest cmentarz komunalny, tylko cmentarz parafialny, ale pomimo tego są tutaj chowani krakowianie z całego miasta, szczególnie ci zasłużeni. I dzisiaj parę takich grobów wam pokażę. Kiedy przyjdziecie na jakikolwiek krakowski cmentarz w Dniu Wszystkich Świętych, żeby odwiedzić groby swoich bliskich, idąc przez cmentarz rozglądajcie się uważnie. W Krakowie to jest tak, że czasem można mijać jakiś z pozoru zaniedbany i mało znaczący grób setki razy i dopiero wtedy odkryć, że leży w nim ktoś naprawdę, naprawdę wyjątkowy. Więc rozglądajcie się uważnie. Wspólnie możemy zadbać o te bardziej zapomniane groby na krakowskich cmentarzach, a wraz z nimi o przeszłość naszego miasta.
pierwszego i drugiego listopada zachęcamy do wspólnego kwestowania. Jak zawsze na krakowskich nekropoliach pojawiają się znani mieszkańcy naszego miasta, aby wspólnie kwestować na rzecz odbudowy cmentarzy.
Memento Vita – koncert bez bisów i bez oklasków. Jest to wydarzenie non-profit, a uczestniczy w nim publiczność reprezentuje środowiska świeckie i kościelne. Podczas koncertu nie ma przemówień, podziękowań, braw ani bisów. W tym roku odbędzie się on o godzinie dziewiętnastej na cmentarzu Rakowickim. Krakowskie Forum Kultury i Akademia Muzyczna imienia Krzysztofa Pendereckiego w Krakowie zapraszają na dwudziesty drugi Międzynarodowy Festiwal Zaduszki Organowe. Szczegółowy program wydarzenia znajdziecie na stronie organizatora.